Nadaje.
Kto to?
Ja, spokojnie.
Także Znowu padłem.
Dobra, widzę go.
E, Także to, że misja zaliczona, nie oznacza, że się udało wszystko dobrze.
No to tak, to wiadomo.
Misja jest zaliczana w momencie, kiedy dojdziesz do tego, co...
Ty, Zaloguj się, zobacz, co się stanie. Najwyżej jak zginiesz, to cię przywrócę, ale chcę zobaczyć, czy jesteś w stanie wsiąść do samochodu.
Dobra.
O, i skąd?
Loguję się.
Jak Co?
E, Art, Ten. To nie jest tak, bo jak dojdziesz do celu misji, to ci wyłącza misję, ale boty jeszcze są.
No właśnie, to jest dobre. To jest dobre.
Przejechałeś go?
Tak.
Dobra.
Możemy iść?
Nie, bo ja mówiłem, że...
Zaczekaj w Art w lobby.
No, e, no w porę, bo chciałem się zalogować.
Mówiłem wam, że...
Ci powiem, że jestem na w tym, w tym jeziorze, ale nie ma tego jeziora, tylko jest trawa.
Na dole jesteś, masz samochód na górze.
No to za wami był. Jak tam był art, tam były namioty, to jeden bot wbiegał w tamten las.
Samochodu w ogóle nie widzę.
Bokiem poleciał, ja mówiłem to.
A słyszysz go?
No słyszę.
To teraz pakujemy bronię do plecaka i jedziemy do
Dobra, powiedzcie mi, gdzie jesteście.
Widzę samochód u góry, no teraz.
tamtego.
Masz.
Gdzie mnie wywaliło w ogóle.
Okej.
Na tej polanie strzelali do tych namiotów.
Kurwa, nie mogę do niego wsiąść.
Stój tym samochodem.
Wiesz, gdzie jestem bezsenny? Na ty, na tej polanie, co tak leżeliśmy długo i oszczeliwaliśmy te namioty.
Ej, tak się nie robi.
Przewodnik.
Często trzeba zmieniać, ja akurat
Przewodnik.
No.
Tak się nie robi.
Dobrze zdążyłem.
Kaczor.
Przewodnik.
Tak.
No bo ja już ten... Trzeba będzie mimo osłabić tę misję.
To się nie robi.
I obserwuję,
Znaczy na zasadzie takiej, żeby te boty były, nie były takie przekoksane, nie?
No ja siedzę.
Ej, dobrze jest.
Okej.
Dwa zgony.
Jeśli uważasz, że trzy zgony to jest okej, to na ośmioosobową grupę to okej.
Ale...
Idę na lewą stronę, na pod górę podejdę tam.
No ale to wiesz, nie mogą być też takie bardzo trudne, że w ogóle nie da się zrobić. Że wszyscy mają
Wiesz, one mają osiemdziesiąt procent celności.
Mam, repair, Mam wszystko, nie mogę wsiąść.
Byliśmy
Po pierwsze spójrz mm, i weź pod uwagę to, że to była misja w misji.
Razy nas
Tak, misja w misji.
tak, Ja wiem o tym, ja to, rozumiem, tak.
To
Ale właśnie...
A dlaczego klany nie mogą się, czy drużyny nie mogą się jednoczyć, żeby zrobić coś fajnego?
mm. No, mogą, oczywiście, że mogą.
Ej, tu nie ma żadnych skrzynek?
Nie, tu nie ma. Na górze są tam. Tylko chyba jedna skrzynka.
O, ty, wypłynąłem.
Dobra.
A gdzie tamta druga była?
Przy namiotach.
Ale ona gdzie?
Ej, ty, stój, bo słyszę auto. Tutaj są itemy. Do pozbierania.
Gdzie jesteś?
Słyszę jakieś auto.
Po drugiej stronie.
Daleko?
No patrzę na ciebie teraz, jak się obrócisz jeszcze w lewo. O tu, na wprost ciebie.
O. O kurwa.
auto Słyszałem, zatrąb autem.
No ja nie wiem, ja pływam czy co ja robię?
Ty w powietrzu le lewitujesz.
Strzelał?
Co to strzela?
Ja strzelam.
Jakiś bug.
Aha, to tam jest.
To nie ma ciekawego.
Ale nie mogę, nie mogę wsiąść do samochodu, nie?
A zobaczymy-
Nie mam opcji.
Zbierajcie, zbierajcie wszystkie bronie do auta, tylko autem trzeba tu przytargać M T V R-a, to... Z tych
Bronie mogą na początek zmieniać, zbierać do skrzynki
Zbudowało.
To-
małej z broni, a potem, a potem
D M R ka tu leży.
Próbuję podpłynąć do samochodu.
przypakuj się do auta.
Zobaczymy czy tego.
Gdzie ci to D M R K leży?
Nie mogę do niego wsiąść.
Tutaj gdzie ja
Co mnie, co?
Jezu.
Kto mnie zabił?
Ty, ja cię zabiłem, no żeś mi podbiegł pod celownik.
Już wiem, gdzie D M R K leży.
Fajnie, ja też.
Tu. Tutaj D M R ka, jak ktoś chce.
Gdzie? Kaczor, ty mówisz?
To ja.
Zostań w lobby, bezsenny.
N M S mówię, to jest D M R K.
A na gdzie ty jesteś?
Schowajcie te jego ciało.
Czekaj, ja
Bezsenny, słyszałeś?
Tak.
Na tej polanie, gdzie żeśmy leżeli tyle, jak ostrzeliwaliśmy namioty medyczne.
O,
N M S.
Już jestem w lobby.
Patrz, widzisz? Tam na wprost
I zostań tam.
O, prowadź.
biegnie, tam na wprost biegnie i D M R ka u gościa w łapie leży. Nie tam, tam dalej, tam dalej, dalej, dalej.
No.
Jest D M R ka.
User was moved to your channel.
Wow.
Możesz wejść do gry bezsenny.
O, Leni.
Dobra, e, ktoś poszedł po M T V R-a czy nie?
Mm.
Nie.
Bo jak nie, no to chodźcie, w... Kto tym Humveekiem przyjechał?
No to dawać.
Czekaj, loguję się.
Chodź, Kaczor, Kaczor, chodź tym Humveekiem, podjedziemy po M T V R-a i przyjedziemy tu dwoma autami.
No.
Dobra, żyję.
Tak, tak tego nie pozbieramy, a zanim ja na przykład dolecę do M T V R-a, to wiesz.
Usuń swoje ciało.
Jesteś w tym Humveeku?
Body.
Tak.
To ja wsiadam i dawaj szybko do M T V R-a.
A też miałeś opcję chodzenia po tym, tym jeziorze?
Jak się zrespiłem, to
A wy pozbierajcie,
I czekajcie
chodziłem po
bezsenny,
na mnie.
jeziorze.
No.
bezsenny, pozbierajcie wszystkie bronie i do tej skrzynki wpakujcie.
A teraz płynę zobaczyć do wodnika, czy wejdę do niego, czy nie.
Ej, wy pojechali... A dobra, tu jesteś, tu jest.
Jedziemy po M T V R-a, słyszysz bezsenny? Tak jak my to robiliśmy przedtem, wszystkie bronie do skrzynki wpakujcie, wszystko. Plecaki jak dacie radę też wpakujcie do tego.
Dobra, no ale D M R-ek to nie sprzedajemy, nie?
Te kojoty co są.
No nie.
A ja mam dwie w plecaku.
No ale ileś ci też, wiesz, ile ci tych D M R-ek też jest potrzebne, zastanów się, nie?
No ja mam, mi nie potrzeba D M R-ki, także wiesz.
O, pięć bloodbagów.
Ale ten, yy, myślę, że tego kojota też może, te kojoty też możecie do tego. To jest praktycznie jeden gold
Bo jak wiesz, zbierzesz sobie cztery D M R-ki, to ci potem, wiesz, zostanie, nie?
Hmm.
Aż nadto, na zapas. Jak będziesz regularnie robił misję,
To ho, ho, ho.
Lecimy zaraz na...
Bezsenny, bezsenny
Ja już mam
Jakby to...
tam widziałeś kojota, to też zbierajcie te kojoty, bo
zapas A K do swojego tego.
ja ci tylko podpowiadam źródło za ten zarobku, nie?
kojoty mają swoją cenę.
Lecimy na czarną misję?
My chyba nie zdążymy.
Odbagowałem go chyba.
Dobra.
E, ona jak się, dopóki jest niezrobiona,
Ej, no kurde.
Nie no.
No kurwa.
Stary. Ja przyjechałem to dopiero...
Ledwo skoczyli, to już druga jest.
Ale przypadek leżą trupy, ja zacząłem tutaj jeszcze, chciałem te bronie, patrzę, myślę, myślałem, że to Ali leży, nie?
Kaczor wjeżdża w sam środek.
W takim stroju. Chuj, M T V R jest przy botach.
Ja nie wiem, ja stary jadę gdzieś, próbuję ich znaleźć.
Ali, gdzie jesteś?
Ale w namiocie.
Przyszedłeś?
Dobra, podjeżdżam Humveekiem, wsiadajcie szybko.
Czy ten wygięty?
Co?
E,
Widzisz, co tam się dzieje?
Ten wygięty, ten
bierzcie tego.
To
<laughs>
narożny.
ja...
Bierzcie tego M T V R.
Dobra, to ja jestem przy drugim wejściu.
Wsiadać szybko, wsiadać, wsiadać.
Można się logować, czy...
Stój!
A kto padł jeszcze? Bo ja nie wiem.
N M S.
N M S.
Wsiadłeś?
Kurwa, wysiadłem z tego i myślałem, że
Jedź.
To ja wsiadłem.
Czekaj.
mnie któryś z was zabił.
Czekaj.
Jedź, jedź, jedź.
Czekaj.
Myślałem, że oni mnie zabili, nie?
Wsiadłem.
To ty strzelałeś?
Go, dzida, dzida!
No, bo tam Z był. Jeszcze jeden biegnie.
Dzida, panowie.
Ja nie, nie, nie.
Ale co za chamstwo.
Patrzcie, tutaj obok. Jedziesz prosto na nie, ty! O!
N M S, możesz się logować.
Mogę się zapytać wszystkich, co się
Cześć, Lewi.
Jaki łach.
dzieje?
Robimy mi...
Wszyscy poszliśmy na jedną misję. Zrobiliśmy jedną i nagle zrespiła się druga w tym samym miejscu.
Tak.
Pojawiło się milion botów.
Dokładnie. Co stoisz?
Jaki łach, no kurwa.
A czemu ty się zatrzymałeś tu?
No chyba musimy ich wybić, nie?
Ja myślałem, że to Ali mnie zabił.
Uważaj, za tobą.
Nie za mną.
Leżał taki gość w podobnym stroju do Aliego i chuj mi nic, nie, nie? To odwróciłem się i zacząłem grzebać w trupach, nie?
Okej.
I dostałem heada.
Za późno, sorry.
Kto jest przy namiotach?
No boty!
Co? Jedziemy tam?
Boty, bo są drugi.
No jedziemy.
Kaczor. Ja tak myślałem, że to oni tam przy namiotach są, nie?
Jedziemy czy idziemy?
Podjechałem, wysiadam i heada dostałem.
Musielibyśmy przepłynąć. Dawaj, dawaj do wodnika.
Dawaj, ja, ja poprowadzę.
Poprowadź już, poprowadź, no.
Ale dla jaja.
Ale gdzie ja się pojawię? Tam gdzie zginąłem?
Mniej
Mniej więcej.
Albo w pobliżu.
więcej.
To ja kurwa będę między botami.
No to padnij od razu, nie?
Albo Benny Hilla rób.
I się tolaj, i się tul, i się tulaj.
Ja Z W telefon mam.
No to ładnie.
Ale biegają.
Ja się nie ruszam.
Ej, dobra, robimy to na dole, nie? <laughs>
Ale zobacz jak na brzegu, nie?
Podwójne łupy. Ile to jest metrów? Eee!
E, już, już ci podaję.
trzysta. Strzelamy.
trzysta pięćdziesiąt, trzysta.
Kurwa, jestem w środku żółtej misji.
Idzie od prawej. I, i jeden idzie od lewej.
E.
A!
Ty, strzelałem po aucie.
Ale tu seria leci.
No bo ja zacząłem pierwszy strzelać.
Ła. Koło mnie poleciało kilka. Wow, kolejna.
Czego ja mam z nogę złamaną?
Bo dostałeś.
Fajnie, ja nie mam, a nie mam.
Au! Padłem.
Dostał Ali. Do licha, ja ich nie widzę.
Zbierzcie, mam trzy D M R-ki przy sobie.
Nie loguj.
Spieprzajcie stamtąd. Już ile można?
Zostań w lobby, Ali.
Ja może się wyloguję, czy nie?
Drugą misję.
Ty.
Belial, zostań w lobby.
Tylko żeby mi auto nie znikło.
A wy w której misji jesteście?
W żółtej, drugi raz.
W żółtej, w środku.
Kurwa, ja jestem w samym centrum, no. Bez przesady, byście mnie zostawili.
No właśnie.
Ali, już żyjesz.
O!
Dobra, jestem.
Laga miałem. Ale widzę tam.
Czy mogę się logować?
Słyszę was, z daleka strzelacie. A tu
Czekaj.
Tak.
blisko jest bot.
Kurwa, dwa na godzinę jedziemy pod tą górę.
Czekaj. Tylko bez jaj, że następna ta, na tym samym miejscu.
<laughs> Właśnie od razu patrzę, gdzie jest.
Misja. Nie, ale...
E, przesunęła się misja wam, ta żółta.
Gdzie ty jesteś?
No bo
No wiem, bo ona
A, ta.
ja jestem w środku.
była tam gdzie my, a nagle się przesunęła do was.
Ale jakim cudem ona się tak przesuwa?
Znikła, znikła misja, bo ja jestem w środku ich bazy.
A.
Botów.
W środku bazy
Dobra, zdjąłem.
Dobra, jest,
Wow!
jesteś?
jest, jest błąd w skrypcie.
No.
Teraz my jesteśmy w środku misji.
Ja jestem w środku bazy, w bunkrze, bunkru, jestem w bunkrze.
Ona teraz tak... A tam coś jest w ogóle? Zostały boty?
<laughs> O! Zniknęły!
Nie wiem, strzelą, ja się nie wychylam, stoję w bunkrze.
Prawdopodobnie tak, z tego co ja widzę, nie?
Zanim zrobisz restart, to muszę coś skończyć robić.
Dobrze, to skończcie to robić, bo jest tak, że ta misja fruwa. Nie wiem czemu.
O kurwa.
<laughs>
Tak jakby ona będzie...
Zrespiłeś mnie w środku misji?
Pierdolę, ja się nie ruszam, jestem w bunkrze botów.
Zrespiłem cię, ożywiłem cię tam, gdzie byłeś.
Aha.
Słyszę, że strzelają tu koło mnie boty. D M R-ki.
Wow!
Ja się nie ruszam.
Co to?
Ło, one stare były pięć metrów ode mnie.
O!
Mnie zasłoniły.
Jaka siekiera.
Ja się wylogowuję.
Po waszej lewej.
Tam, no, czy, czy jestem w środku misji?
Ja, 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 ja już rezygnuję.
Pieprzamy stąd, nie?
Za dużo tego jest.
Muszę naprawić, wyrzucę tą misję żółtą, bo ona też jest zbagowana.
Trzy, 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 no, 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 no,
Czekaj, czekaj, czekaj,
Ej, kto
no.
cierpliwości.
nawalał z maszynówy?
Dobra.
Mówię ci, że botów jest pełno.
Ja już... Za dużo ich tam było.
Rób restart.
Nagle zaczęło się ich tyle spełnić.
Ja jest, jestem centralnie w misji.
<laughs>
Ej, ja mogę odjeżdżać tym hamerem?
Cicho, cicho.
Wyjdźcie wszyscy do lobby po prostu.
Ktoś tu biega.
Ci, co zdołają, niech wyjdą do lobby.
Czekaj.
Ale akcja.
No ja wychodzę.
Dziękuję.
Stary, fuks, fuksiarsko miałem...
Tylko to jest tak, że ta misja będzie co chwilę się, że tak powiem, respić w innym miejscu.
<laughs> Ale coraz więcej tych botów się przez to spełniło.
Fuksiarsko miałem e, ten... Szczęście.
Kto ostatni? Kto ostatni padł?
To co, wychodzimy do lobby?
Ja, ja chyba.
Tacza.
Nie no, my jesteśmy, sobie gramy, nie?
No to ci powiem, że to będzie hard rzeczywiście, jak tak będzie latała i się respiła, to będzie więcej botów niż...
Dobre. <laughs> No.
A są u was te boty?
No, nie, wiesz,
No ja... Ja nie wiem...
A nie, to ja zrobię restart i, i, i po prostu odrodzicie się w tym miejscu, co jesteście i nie będzie misji żadnej, nie?
kumpel mnie zabił.
To sobie pozbieracie samochody.
Tylko że ja zginąłem, to nie wiem czy ten.
Już nie, już żyjesz.
Ja żyję jak co.
Dobra.
Jaki